Rozwiązywanie zadań w arkuszu kalkulacyjnym, zestaw 9, filtrowanie zaawansowane. Otwieramy zadania. Przy filtrowaniu zaawansowanym tworzymy własną listę kryteriów filtrowania. Tę listę najlepiej umieścić nad arkuszem. W tym zadaniu mamy przefiltrować listę tak, by widoczni byli tylko pracownicy oddziałów Niemcy i Kanada. Tworzę własną listę kryteriów filtrowania. Zapisuję nagłówek, czyli w kolumnie oddział mają znaleźć się tylko rekordy, w których oddział będzie równy Niemcy lub Kanada. Umieszczenie kolejnych oddziałów w kolejnych wierszach automatycznie mówi nam, że będzie to warunek lub, czyli będzie to oddział Niemcy lub oddział Kanada. Następnie zaznaczam cały zestaw danych, całą listę z danymi i z menu dane wybieram filtr, filtr zaawansowany. Filtr zaawansowany. I tutaj wskazuję przy tym filtrowaniu, ustawiony jest kursor, wskazuję na listę kryteriów, którą przed chwilą utworzyłem. Potwierdzam, OK. Dane zostały przefiltrowane. Mamy przefiltrowane po oddziałach. Kolejne zadanie, zadanie 25. Mamy przefiltrować listę tak, by widoczni byli pracownicy oddziału Niemcy, Departament Pokazy. Ponieważ jest to filtr zaawansowany, również tworzymy własną listę kryteriów. Możemy nazwy kolumn przekopiować, wkleić tutaj na przykład i określić kryteria. Oddział Niemcy, Departament Pokazy i to jest kolejna lista z kryteriami. Teraz, tak jak w poprzednim przykładzie, zaznaczamy listę z danymi. Następnie z menu dane wybieramy filtr, filtr zaawansowany Jeszcze raz dane, filtr, filtr zaawansowany. I teraz wskazujemy listę z kryteriami utworzoną wcześniej i potwierdzamy OK. I mamy przefiltrowaną listę także na tej liście mamy tylko oddział Niemcy, Departament Pokazy. Kolejne zadanie, zadanie 26. Tutaj mamy wyodrębnić pracowników, których stawka za godzinę jest pomiędzy 10 a 20 zł. Nazwa kolumny w kryteriach filtrowania musi być identyczna z nazwą na liście danych. Skopiuję tą nazwę, wkleję. Ponieważ tutaj będzie potrzebny nam warunek i, to musimy dwa razy wstawić to samo pole, żeby pomiędzy warunkami jest większy od 10 i jest mniejszy od 20, był spójnik i, czyli żeby była to część wspólna zbioru, a nie suma zbiorów, trzeba umieścić to w jednym wierszu. Mamy stworzoną właśnie listę kryteriów sortowania, filtrowania zaawansowanego i zaznaczamy całą listę danych, a następnie ponownie wybieramy z menu dane, filtr, filtr zaawansowany i wskazujemy na utworzoną właśnie listę kryteriów, po czym potwierdzamy OK. Lista została przefiltrowana i wyodrębnieni zostali pracownicy, których stawka za godzinę spełnia podane w zadaniu kryteria.